Do wspólnej nauki samoobrony w czasie ferii, a przede wszystkim pomocy potrzebującemu ełczaninowi, zachęca tych mniejszych i dorosłych mieszkańców sekcja Viet Vo Dao i Makarewicz Team Fight Club.
Organizujemy akcję charytatywną dla chłopaka Oskara Wiewiórko Fadrowskiego. Jest to ośmioletni chłopak, który jest obecnie po chemioterapii, potrzebuje środków finansowych na rehabilitację. Koszt takiej rehabilitacji to jest sześć tysięcy. Staramy się, postaramy się chociaż częściowo wspomóc tą akcję.
Zajęcia pod tytułem Łączy nas sport, nie narkotyki odbywać się będą w czasie zimowej przerwy od dwudziestego siódmego stycznia do dziewiątego lutego w sali gimnastycznej Zespołu Szkół numer sześć.
W każdy poniedziałek o godzinie osiemnastej będą to zajęcia dla dorosłych i w czwartek o godzinie siedemnastej będą to zajęcia dla dzieci.
Dorośli będą mogli nauczyć się podstaw samoobrony. Dla najmłodszych przewidziane są zajęcia koordynacyjno-ruchowe.
Zajęcia będą ogólnorozwojowe, zapraszamy wszystkich, całe rodziny w ogóle, są to ferie. Fajnie by było, gdyby rodzice też przyszli z dziećmi. Rodzice są takimi bohaterami w domu, więc pokazują dzieciom inną, inną alternatywę spędzenia wolnego czasu.
Biletem wstępu będzie cegiełka bez określonej minimalnej kwoty. Pieniądze zostaną w całości przekazane na rzecz chorego Oskara.